Cześć, siemano, tutaj Deziomek.pl, Egena, ze mną są.
Zezo, jestem Zezol. I nie pikać, bo znowu mam laskę.
XH Gladiator.
Dzisiaj jedziemy do
Coś porobić.
Taksówką.
Ej, wiecie, co jest głupie, że jesteśmy sami na serwerze.
Taksówką.
No właśnie, mamy bardzo fajny czołg.
Ej, mogę zrobić mega trolla?
No.
Nie.
<laughs> Trollololo.
No.
Naprawiłem.
<laughs> Ej, to był tylko taki troll mały, nie?
Patrol ziomka ma.
Kuba uciekł. X uciekł. Nie, nie będę w ciebie strzelał. No.
<laughs> Dobra, to był nasz taki mały troll, teraz jedziemy.
Muszę...
Ała, pało!
O!
Ja nic nie zrobiłem.
Też.
Ej, pozdro, nie?
Ej, ziomek do hamburgerów już. Tam do środka.
Ej, ale gdzie ja mam, kurde, jak ja mam tu, kurde, wejść?
No. Nie wiem.
Wejdź na
Jak ja mam tu wejść?
Weź na paru... Co ty tu zrobiłeś, ziomek?
<laughs> Jak ja miałem tam wejść?
Ty zabijemy cię, zobaczysz, już masz ziomek przerąbane ode mnie i od Kuby.
Nie.
Już nie żyjesz.
O, jedź, ej, pojedźmy tym! Ej, pojedźmy tym, sorry, pojedźmy tym.
Zaraz ci pokażesz.
Jedziemy tym.
Jedziemy.
Ziomek, ej, ziomek, ty lepiej na siebie uważaj, bo ja mam minigana. Tak, ty lepiej na siebie uważaj.
A ja mam... A ja będę miał czołg. A w
Ej, nie, ej, poczekaj, nie wsiadaj jeszcze.
Kreatę.
Czekaj, ja chcę do ciebie wejść, poczekaj. Poczekaj, jeszcze nie wsiadaj.
A jedziemy autem Big Smoke'em.
Ha, ha, ha. Trój się gazem.
No hacharacha, nie trafiłeś.
No nie, sam się zatrułem.
Czule nie zabijać się.
No nie, ale jedziemy, poczekaj, czymś jedziemy.
Ja jadę do was czteroosobowym autem.
Ja z przodu, ziomek nara.
Niestety, kto pierwszy, ten lepszy. Ale Kacper wygrał.
I really enjoy drinking soda with a straw.
Failował.
Dobra, żeby nie było, to się już tam tepnę, bo mi się nie chce tego, bo już dobra.
Jedź tym gównem.
Dobra.
Dobra, jedź. Dobra,
Dobrze, dobra, panie ziomek.
jak wiecie, to my sobie teraz jedziemy, nie? <laughs>
Ej, w ogóle ty już nagrywasz?
No, już chyba z 5 minut.
Dobra, panie ziomek. Zostaw wodę.
To witajcie w kolejnym odcinku, bo zapomnieliśmy tego powiedzieć. I co, łyso tutaj jest, nie?
W pierwszym, bo tamtego nie wstawiłem, bo za bardzo mi lagowało.
To dopiero pierwszy nagrywamy.
No. Bo tamtego nie wstawiłem, bo mi się nie chciało.
I od początku.
Bo mi się nie chciało. Jeszcze jest taki...
To,
Pamiętasz Kuba Oskara?
Łama.
ej, to musimy jeszcze nagrać tego specjala, ten konkurs, o Jezus Maria. Ale mnie wkurzyłeś.
Kacper, dzisiaj przyjdę uratować moje nożyczki.
<laughs>
No słuchajcie, rozwaliły mi się nożyczki, więc je wywaliłem.
Ale Kuba dzisiaj...
I niestety dzisiaj idę je szukać po wodzie. No chyba, że popłynęły już do tego.
No już popłynęły do
Tak samo.
Do Oceanu Bałtyku.
Anglii.
Morza, nie wiem.
Nie mam miedza, może lodza.
Jeśli do Morza Bałtyckiego.
Ej, dobra, nagrywałem SG Survival Games z Oskarem.
Ej, ziomek, czemu dzisiaj ciebie w ogóle nie było na podwórku?
Co? Bo nie mogłem.
Czemu?
Tu!
Ej, masz swój telefon?
No, rozładowany.
A podasz swój numer?
517.
Ej, nie podawaj!
Czekaj. Poczekaj chwilę.
Nie podawaj!
Nie słuchaj tego wariata.
Trudno, będą znać mój numer.
Nie!
Ja nic nie będę mówił nikomu. To nie działa mi dotykówka.
Nie, ale usłyszę.
To zrobię cenzurę.
No właśnie. Czekaj, bo... Wpisz. Mamów
517
Koniec! Wyskakiwać!
517
Idę sobie usiąść tam.
903
903, no.
544. Tylko na razie mam rozładowane i nie chce mi się ładować.
5. Czekaj. 517
No.
517, dobra, czekaj, bo już failowałem.
Co ty wpisałeś 516?
Nie, 517 903 544.
No.
Mhm, otwórz nowy kontakt.
Kuba.
Imię.
No weź.
A ja strzelam w komputer,
K.
To nie strzelaj w komputer, bo ja...
żebyś nie mógł grać. Ej, patrz, graj sobie. Ej, grasz? Patrzysz na ekran?
Kacper Ziom. Ziom.
Ora! O, sorry.
A ja się do tego.
No nie teraz, ja tu gram.
Dobra, mam cię w kontaktach.
A ja się palę w piecu. Ej, Kuba, stań przede mną.
Kuba.
Wyłącz animkę i stań przede mną. Ej, stań przede mną. Ej, Kuba, stań przede mną. <laughs>
A.
Lol.
Wiem.
Ej, poczekaj. Nie macie w pobliżu, nie. To gówno nie działa.